Kajdanki na święta? Kochanie, nie wiedziałam, że jesteś taki dziki.
Załóż je.
Ha, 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 spokojnie, może trochę wolniej. Kiedy przychodzisz?
Czego nie zrozumiałaś, mała? Przypnij się do łóżka kajdankami. Zrób to teraz.
Okej.
Stary, jestem skończony. Właśnie przejechałem kota mojej dziewczyny. Wysłałeś kicie kocie do lobby? Tak, stary. Ona kochała tego kota bardziej niż mnie. Co ona zrobi, kiedy się dowie? Nie chcę tego wiedzieć. Dlatego potrzebuję twojej pomocy, żeby się nigdy nie dowiedziała, co się stało. A co dokładnie mam zrobić? Iść do nieba i wskrzesić twojego kota, czy znaleźć jego reboot kartę? Nie, stary, mam plan. Jest zamknięta w swojej sypialni, więc mamy 20 minut przewagi. Pamiętasz babcię Olę, tę niewidomą z ulicy obok? No tak, co z nią? No cóż, ma kilka kotów, a jeden z nich wygląda dokładnie jak kicia kocia mojej dziewczyny. Potrzebuję cię, żebyś przyszedł tutaj. Wziął to, co zostało z mojego kota i zostawił to na podjeździe babci Oli, żeby wyglądało, jakby to był jej kot, którego przejechałeś, a nie kicia kocia? Dokładnie. A potem ukradniesz kota babci Oli i przyniesiesz go do mnie. Ja go wstawię do domu mojej dziewczyny, a ona nigdy się nie dowie. Genialne, stary, ale co jeśli mnie złapią? Wiesz, że nie mogę się wychylać. Nie martw się, babcia Ola jest niewidoma, sparaliżowana i głucha. Nie ma szans, żeby zobaczyła, jak zabierasz jednego z jej kotów. Nie mogę uwierzyć, że nam się udało. Uwierzyła, że to był jej kot? Nie. How? Stary, wiedziałem, że jesteś głupi, ale nie aż tak głupi. Nie rozumiem, o czym ty mówisz? Przyniosłeś niewłaściwego kota, stary. To był kot mojej dziewczyny, a to jest to, co przyniosłeś. Widzisz tu jakieś różnice?